Potężne trzęsienie ziemi o magnitudzie 6,9 wstrząsnęło środkowymi Filipinami, zawalając 22 budynki i zabijając co najmniej 26 osób na wyspie Cebu, podały władze w środę, obawiając się, że liczba ofiar może wzrosnąć, gdy ratownicy będą szukać ocalałych. Według US Geological Survey płytkie trzęsienie ziemi miało miejsce o godzinie 21:59 we wtorek na północnym krańcu wyspy w pobliżu Bogo, miasta liczącego 90 tysięcy mieszkańców. Dramatyczne nagrania nakręcone przez mieszkańców i szeroko udostępniane w mediach społecznościowych pokazały stary kościół katolicki na wyspie Bantayan w pobliżu Cebu, ozdobiony sznurem żarówek kołyszących się dziko na krótko przed tym, jak jego dzwonnica spadła na dziedziniec. Władze prowincji Cebu opublikowały na swojej oficjalnej stronie na Facebooku apel o pomoc wolontariuszy medycznych w usuwaniu skutków trzęsienia ziemi. Nocne działania naprawcze utrudniała ciemność oraz 379 wstrząsów wtórnych. Trzęsienie ziemi spowodowało przerwy w dostawach prądu w całym Cebu i pobliskich wyspach centralnych.